Zakład Pielęgnacyjno-Opiekuńczo-Rehabilitacyjny Maria to miejsce, gdzie troska o zdrowie i komfort pensjonariuszy jest priorytetem. Oferujemy szeroki zakres usług, które zapewniają pełną opiekę i wsparcie. Naszym pensjonariuszom zapewniamy całodobową opiekę pielęgniarską oraz dostęp do specjalistów, takich jak geriatra, psychiatra, neurolog i konsultant rehabilitacji medycznej. Dzięki temu każdy mieszkaniec otrzymuje indywidualnie dostosowaną opiekę medyczną. W placówce dostępne są terapie zajęciowe, fizjoterapia, rehabilitacja oraz nowoczesne metody leczenia, takie jak tlenoterapia, ozonoterapia i hydroterapia. Dysponujemy także sprzętem medycznym, w tym ssakami, inhalatorami i własnym E K G. Zapewniamy komfortowe warunki życia w przestronnych, umeblowanych pokojach jedno-, dwu- i trzyosobowych. Do dyspozycji są łóżka ortopedyczne, materace zmiennociśnieniowe oraz własne wózki inwalidzkie. Pensjonariusze mogą liczyć na pełne wyżywienie z czterema posiłkami dziennie oraz dodatkowymi przekąskami. Nasza placówka znajduje się na dużej działce w pobliżu lasu, co zapewnia piękne otoczenie.